Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me,
Change the game without even knowing.
and you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siema, siemano. Ale się skwar. Która to godzina jest? czternasta trzydzieści, jest taki gorąc. No ale ja się poświęcę i nagram wam jakiś film, żebyście nie mówili, ale czy ktoś z was to doceni? Nikt tego nie doceni. Mamy tak. Parę gratów przyjechało. Zrobiony wałek u tokarza. Nówka funkiel nieśmigany. Łożyska. Nuwencje. Stare do wyrzucencje. Kliny, bździny, chuiny tutaj do forszka. Parę rzeczy. Zaraz podjeżdżam forszem, bo zacznę od tego, bo to przyjemniejsza praca. Jestem rozrzutnikiem. Trzeba się, trzeba, trzeba się będzie kłaść na ziemię. Idę po forsza. Zobaczcie, jak obornik wyrzuciłem. Pięknie. Jeszcze tak to nigdy nie był wyrzucony. Doskrabany. Też się potem zlałem. To wszystko trzeba było łopatą już resztę wybierać. Widłami z tych rogów, kątów, za tych, za tych yy, szyn. Tu i tu. No ale tak w miarę doskrobane. Tutaj może trochę coś zostało z pół łopaty. Ale srał to pies. Jeszcze jest trochę wilgoć tam w rogach, poczekam. Jutro będzie można wwozić belki. Tylko najpierw chyba te barierki zdejmę w cholerę. One są powyginane w chińskie S. Słupki tylko zostają. Później może będzie mi ciężko zdjąć, jak będą te... A tam ciężko. Dziewiętnastka, dziewiętnastka, suru, suru, potnę te rury na dwa metry. One nie za bardzo do czegoś się nadają, ale do czegoś się tam przydadzą jeszcze. Jeszcze tam do czegoś się przydadzą. Forszlisz. Łobornika. Pół silosu. A jeszcze muszę drzwi zrobić. One mi się otwierają. Tu chyba trzeba <clears throat> dospawać coś. A spawarka u ojca. Szajse. Tutaj coś trzeba będzie dokoptować, żeby było dłuższe. Bo gdzieś pod tego to się otwiera. A trafi gdzieś w jakąś nierówność. Luz.
Co będziemy robić w forszku? Ano będziemy robić wyjście pneumatyki na szybko złącze, żeby można było sprężarkę używać jako do pompowania kół. Tak, tak, tak. Tutaj są, jest trójniczek, w którego się zaraz wpniemy. Wpniemy się. Tu jest szybko złącze. Kawałek przewodu. I mam jeszcze żaróweczkę. A żaróweczkę trzeba tutaj wkręcić i to zrobię najpierw, bo zaraz mi się gdzieś zgubi. Kupiłem ostatnio wtedy dwie żaróweczki. O, co za śrubokręt. Dwie lampki, dwie żaróweczki, jedna żaróweczka gdzieś zaginęła w akcji. A mnie to wkurza, jak nie świeci, a jest. To od razu założę. A i gdzieś mi kurde kierunki zginęły w Forszaju. Podłączyłem przyczepę e, do bel i od tamtej pory przestały chodzić mi kierunki. Przypadek? Nie sądzę. No, teraz będzie cacy. A trójnikiem będziemy się wpinać tutaj. To jest przewód puszczony do e, fanfary. Mam nadzieję, że dobry kupiłem. To dziesiątka chyba jest, nie? Tak na oko. Bo jak przetnę, to nie będzie już kurwa ratunku dla mnie. Zaraz, to jest dziesiątka. No to może nie być dziesiątka, tylko ósemka. Osiem razy. Ja pierdolę. Co ja zdjął? A gdzie ja się wbiję dziesiątką? A może to jest ten. Się rozszerzy. Chuj tam. O. No ósemka jak chuj. Trzeba będzie poruszać zapalniczką, jakoś wcisnę. Mówiłem, że wcisnę. Tak. Sobie tam idzie w dół. A tu mamy wyjście.
Gdzie by je dać? A jakby je tak dać? Przez ten otwór. I tu. Tu by sobie było. Komu się ten pomysł podoba? Zaraz tylko ten. No. A co? Źle? Pięknie jest. Pięknie, aż pała mięknie. Niech nabije ciśnienia. Kości. Jo. Po ciężkiej robocie przedmuchać. O! Zajebiste. Tu będzie miejsce na to.
I grata lala. Syczy, ale to z zaworu. Z tego nie syczy. No i coś blancuś i jadę zaraz yy, pompować tą, którą? Sieczkarnię. Czy kombajn, czy coś tam, traktor. Nawet sam siebie napompuję. Jeszcze jedną rzecz, tu mi kolega podpowiedział, trzeba będzie przełożyć ten... Ech, ale to już nie dziś. Zaczep górny. Tak go trzeba przełożyć, żeby to było tu, na tym, a ten górny gdzieś do tego otworu jakoś coś dosztukować. Jakiś kowal. Tu dwa płaskowniki, tak żeby ten worek przeszedł i na tym otworze się trzymał i wtedy cały zaczep pójdzie do góry i będzie cycuś. Bo jest za nisko ten górny zaczep. On jest przy samym wałku. Nawet z beczką jak jadę, to beczka jest przechylona góra w, dół, w górze. I ze wszystkim tak jest. Rozrzutnik to samo. Jakby to zrobić odwrotnie. To znaczy nie odwrotnie, tylko żeby go zakładać tak. O. I tutaj tylko coś trzeba wymyśleć. Czy dospawać? Nie bardzo, bo tu się ten podłącza łącznik. Coś z tego, nie? Tu przez otwór. O i przychodzi... A! Ale jaja. On ma tutaj. On ma tutaj ten płaskownik. Tylko coś nie do końca pasuje. Może mniejszym tym będzie pasował. Ten to za duży. Zaraz ja porządek mniejszy znajdę. Ciekawe. Nie, no tak to strach jeździć chyba by było. Bo to by się trzymało. Dolny by trzymał, a górny by trzymał ten płaskownik. Jak myślicie? Strach czy nie strach? Czy strach to się bać? Cholercia. Mi by pasowało takie rozwiązanie.
No przecież to jest kurwa trzyma, to jest widać gruby płaskownik. Sworzeń jest mocny, to cały grzebień ten jest mocny. Dół trzyma całą swoją mocą. No i teraz to i prasę bym podpiął. Znaczy jakbym miał dłuższy wałek oczywiście. Ale już by nie był ten kąt. Dobra, no to podjeżdżamy pod rozrzutnik i go podpinamy. No nie wiem, powiem wam na razie nie widzę tutaj z tym problemu. Zaczepił się ładnie. Jest wyżej jakieś, no minimum dziesięć centów to się podniósł, nie? No nawet z piętnaście. Jak teraz, to już jest dużo lepiej, jak było. Mhm. Teraz trzeba jakoś to poskładać, ja pierdzielę. Czego to zacząć? A ja... Trzeba coś tam wyścielić chyba, od tego trzeba zacząć, będziemy musieli tam położyć. Już za dobrze szło. Bo te koło zębate jest założone odwrotnie, trzeba je założyć tak. Bo to w ten sposób ma pracować. I cholera jasna, muszę to teraz ściągać ściągaczem. Nie wiem, czy mój ściągacz podoła takiemu zadaniu. I już się zaczynam denerwować. dwadzieścia dwa. O, Bożeż kochany. Na koniec tylko będzie brakowało, żeby tryb pękł i będzie... O, się przestraszyłem. Coś tam idzie pomału.
Poszło. Tak i tak. Teraz jest wsio w porządku. No. Teraz jakiś nakładacz by mi się przydał. Jak już ściągacz działa. Może tawotem to lepiej pójdzie. Już rozdzielacz praktycznie złożony. Musiałem wbić młotkiem i rurą tą, ten dekielek, bo kurde nie chciał mi zajść na te nowe łożysko. No ale już siedzi. Wszystko. Silikonu dałem na grubo, aż wycieka bokami. Dobra. Jeszcze kluczem poprawię na koniec, bo zakrętarka to tak... O kurwa, stoi. Czego stoisz? Dziadu ty? Pytam. Ścisło za mocno. Tam jest łożysko stożkowe, zaciskowe. Czekaj, może poluzuję. O, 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 o. A! Przecież to trzeba kurwa rozruszać wszystko. No dobra. A teraz co powiesz? Chodź. Oliwy trzeba będzie wlać. Tu jest korek. On był na dole, bo to możliwe, że był przelewowy. Że trzeba było lać, aż się przeleje. Teraz dałem na górze i tędy wleję. Jakoś strzykawką albo butelką, nie wiem. Hmm. Co my tu mamy jeszcze? No teraz te wałki trzeba podłączać. Tak jak się założyło, tak i trzeba założyć.
Ten na pierwszy ogień. Tu łożysko było robione w tamtym roku. Klin gdzieś powinien być. Jest. Clean and clear. Kurwa. Tak obkręcić, żeby klin był na górze. Aż to. Dobra. Siedzi. Tawotu. I zakładamy. Masakra jakaś. No ale pierwsze koło już założone. Pierwszy wałek. Tutaj idzie łańcuch, tamten, ale on leżał do tej pory w kąpieli olejowej. Musi trochę oschnąć, zanim go wezmę do łapska. Czyli teraz ten trzeba skompletować jakoś. Z nowym łożyśkiem. Jak on był? Segerek. Zaraz poznajduję wszystko. No nie wiem, no niby wszystko podłączone, ale powiem wam, tak się cykam. Cały tydzień nic się nie psuło. I teraz jak przy piątku mi tu coś pierdolnie, to normalnie nie wiem, co zrobię. A czuję, że tak będzie. No ale trzeba jechać za stodołę testować. Wałek jakiś podpiąłem, co miałem. Nic się nie wymyśli. Jak pierdolnie, to pójdzie na żyletki i się skończy dzień dziecka.
Dobra, robimy próbę. Co będzie? Raz kozie śmierć. Sprzęgło. pięćset obrotów. Kurwa chodzi. Przecież to niemożliwe. Ja pierdolę chodzi. Cud? No rozrzutnik działa. Oj. Wszystko tak jak trzeba, tylko że żeby go zrobić tak super dobrze, żeby być pewnym, że jak pojadę, to nie trzeba będzie wracać z pełnym rozrzutnikiem. Trzeba wymienić łańcuchy i te poprzeczki wszystkie, bo one co raz się jakaś jedna obrywa, zaczepi się gdzieś o podwozie pod spodem, w szczelinę, zrywa, ściąga, łamie wałki. No i do tego wszystkiego przede wszystkim w sumie kupić muszę wałek W O M z sprzęgłem rwanym albo tarczowym. Inaczej ja w tra-, w, z rozrzutnikiem na pole nie pojadę rozrzucać, jak nie będę miał takiego wałka. Od tego trzeba zacząć, bo później problemy nie z tej ziemi.
Tutaj wszystko mechanizmy działa, wszystko kręci, podłoga chodzi, ale te łańcuchy już, już są do wywalenia. No co tu dużo gadać. Do wypierdzielenia. Te wałki trochę poczyścić. To pewnie spory koszt, bo same te poprzeczki pewnie będą kosztować parę złotych. Tutaj jest cztery łańcuchy. No ale trzeba będzie się tym zająć do żniw. Na razie to tyle. Trzymajcie się. Niech plon będzie z nami.